No oczywiście, że Fiatem 126P, tak zwanym maluchem. I generalnie to dzisiaj będziemy sobie kupować autobusy. Ja wiem, że autobusy dodali wieki, wieki temu. Ale ostatniego odcinka, kiedy kupiłem tira i w dzisiejszym odcinku kupimy sobie autobus, bo tak, przez te kilka miesięcy od ostatniego PCD zbierałem sobie tirem na autobus i udało mi się zbierać całkiem niezłą sumkę, bo 32 tysiaki. I wydaje mi się, że na jakiś autobus starczy, bo generalnie autobusy kosztują tam, nie pamiętam ile kosztuje najtańsze, ale wiem, że mnie na pewno będzie stać. I też autobusy są bardziej opłacalne niż tiry, więc zaczynamy. Okej, jesteśmy już przy tym autobusie, gdzie się kupi autobusy. I teraz tak. Dobra. Kupimy sobie autobus. Zobacz, jak są ceny. Dobra, to jest najtańszy. Jaki... O matko, jaki... Nie, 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 nie. No tak, dobra, to już są autokary, już mnie nie stać, ale kupimy sobie takie najtańsze, taki trochę piździk. Ale dobra, kupujemy. Okej, i na sam start mamy tutaj już pokazane kilka tych. Dajmy sobie może na Darłowo. 4T. No dobra. Dajmy sobie na początek może... A dobra, dajmy 15, może już tak trudno. Dobra, idziemy sobie teraz na przystanek generalnie autobusowy. Ja nie wiem, gdzie on jest. Nawet nie wiem, czy ja dobrze jadę, ale chyba dobrze jadę, no nie? Dobra, najpierw musimy zadać sobie pasażerów. Dobra, zaparkowałem i pod T się T otwiera. Jak tu ładnie wygląda. I wchodzą normalnie ludzie. I nawet coś piszą. Siemanko. Bilet. O Jezu, co się dzieje? Bilet. No jakieś padaki. Bilet normalny chciał. Tak, dobra, czyli tu mamy normalny print. Aha. Szczęść Boże, no szczęść Boże, czyli... Aha. I jedziemy. I kolejny przystanek Darłowo Wojska Polskiego. No dobra, jedziemy. Dobra, mamy kolejny przystanek i... Pod T. I teraz będę musiał drukać bilety? Czy jak to działa? Tak. Jednorazowy ulgowy. Aha. I tu ulgowy. Dziękuję, no proszę. Dobra, jedziemy dalej. Ale fajne nawet takie te rozwiązanie. Uwaga. Dobra, a tu tak mało tych, dobra. Te. I teraz nie muszę drukować? Jak to niby działa?
Matuchno najdroższa.
Jeździsz, człowieku! Bez wypadków PCD dzień stracony. Wiadomo. Tak sobie w ogóle teraz myślę, że... Kurczę, czemu wcześniej nie kupiłem tego autobusu? No bo w sumie taki nawet przyjemny zawód, co prawda ciężarówka szybciej działa, ale tam zarabia chwilę. 4000, a tu no wiele więcej. Jest to bardzo fajne rozwiązanie i wydaje mi się, że może w kolejnym odcinku z PCD, jeśli będziecie chcieli w ogóle, to kupimy sobie taksówkę albo Ubera, bo wiem, że coś takiego dodali w ostatniej aktualizacji. Boże.
No więc wydaje mi się, że też w sumie będzie można kupić taksówkę czy tam Ubera. Mamy już kolejny przystanek, ja w ogóle tego nie liczę, nie wiem, który to już jest przystanek, ale już któryś. Tam wydaje mi się, że jestem już tak w połowie, bo to chyba dałem na 15 przystanków, chyba trochę dużo, więc o. No bilet jaki? Jednorazowy ulgowy, no to dobrze, proszę, no. No, więc kolejną rundę też sobie zrobimy, ale wydaje mi się, że damy tak se z może, nie wiem, zobaczymy tak mniej trochę, bo to jest dużo. Ale jestem ciekawy, ile zrobię, bardzo jestem ciekawy, bo wiem, że tam się zarabia tam 8 koła, ale jeszcze z biletów tam się dodaje, to wiadomo, więc jestem ciekawy. Okej, mamy już kolejny przystanek, tak widzę. I chyba jesteśmy coraz bliżej, bo już jesteśmy w Sławnie. Jakiś bilecik? Tak. Jaki? Jednorazowy, bo nie widzę. Ulgowy, no to proszę bardzo, ulgowy. I proszę bardzo, dojechaliśmy już właśnie na koniec... Ojejku. Dojechaliśmy już właśnie na koniec trasy, tak widzę tutaj, bo pisało. To ja muszę poczekać, aż ten się załaduje. I zobaczymy, ile zarobiłem. Dobra, uwaga, wy tego. Oni już teraz będą wysiadali chyba. Dobra. I zobaczymy, ile zarobię. Tak, wszyscy teraz wysiadają. Do widzenia, do widzenia, do widzenia. Dziękuję. Bardzo mili ci pasażerowie. I uwaga. 8000? Co? Tak dużo? O Boże. Dobra. Teraz sobie dajmy może jakiś krótszy. Dobra, teraz sobie na Malechowo i dajmy se takie 6 przystanków, tak wiecie. Tak na spokojnie. I zrobimy 4000 zł, ale no to spoko, bo się trochę nam z biletów też dorobiło. Dobra, to jedziemy teraz tam. Dobra, mamy ten, generalnie pierwszy przystanek. Dostałem oczywiście mandat, jak zawsze. I mi zabrali 800. Tylko jedna osoba wsiadła? To tak mało, halo. Tutaj kolejny przystanek, o, tu już będzie więcej osób. No. Wycelowałość tutaj to naprawdę. Dobra. Czy ktoś będzie chciał bilecik? Tak dużo osób raczej ktoś będzie chciał kupić, nie? Nie? Nikt nie chce bileciku? Dobra, idziemy z C i tu będzie chyba trzeci przystanek, już przedostatni. I w ogóle podliczę sobie, ile zarobiłem tutaj, bo tak z 5000 może? Chociaż nie, no dobra, bez przesady, nie wiem, no. Z 4000, coś takiego, zobaczymy. Mamy kolejny przystanek i też tylko jedna osoba. Dobra, to jakiś taki Seba osiedlowy widzę wsiada. Czy kupi bilecik? Nie kupi. Dobra. I jedziemy sobie na ostatni przystanek, chyba, tak mi się wydaje. Okej, mamy już tutaj chyba ostatni przystanek. Aha, nie muszę, dobra. I czy ktoś kupi bilecik? Zobaczymy tutaj, bo... Aha, wszyscy wsiadają. Proszę bardzo, jak chcę mili. Nikt nie kupuje biletu, szkoda.
I teraz chyba tu skręt. A jeszcze jeden przystanek, dobra. Mamy kolejny. Generalnie to on się już obudził i sobie pojechał. Był awkiem w ogóle. I czemu oni tak... Co im się stało? No. Tylko sobie włączę światło. O. Okej, czyli tak. To mi wszyscy i zrobiłem 14 tysięcy tych złoty. I dobra, nie, dajmy sobie tą trasę na razie. I tak. Zrobiłem sobie tyle. Więc to było na tyle w tym odcinku, dlatego jeśli podobał się odcinek, to nie musicie zostawić łapki w górę, ani subskrypcji. I do następnego odcinka, trzymajcie się, pa!